Chcę rozmawiać z tobą. Sensei przez całą noc mówił o tobie, swoim przyjacielu. Chłopaku, który nadał nowy cel jego życiu.
Cieszę się, że pan przyjechał, panie Han, tylko że ja robię co innego, nie mogę spakować się i polecieć do Nowego Jorku. Zresztą tam jest bardzo dużo szkół.
Owszem, tyle co ty dla senseja Miyagi.
Przepraszam, panie Han, ale nie mogę panu pomóc.
Pomożesz.
Nie, nie mogę.
Możesz.
Czy pan mnie w ogóle słucha?
Słucham jasno i wyraźnie.
Ale ja nie pojadę do Nowego Jorku.
No to widzimy się na miejscu.
Hot town, summer in the city, back of my neck getting dirt and gritty.